Zabieram. To jest fioletowa ktoś przed nami. Ej, naprawili tą strefę. Ej, chłop tu gdzieś był.
Dob- nie, zmieniajmy, oni będą pierwsi tam, bez sensu. Chodź na tą antenę tutaj.
Ja już zawinąłem dalej, ty. Jaką antenę tam? A tam jesteś, kurwa.
Tu gdzie?
Tu, chłop tu. Chłop tam go goni. Tak? Kurwa, wchodzimy się też. Panie pijany.
Bez kitu.
Nie chcę do, dalej iść.
Czemu? Jak? No to czemu nic robi? No co ty? Ja mogę, ty możesz. Wskocz na nią. No co jest do chuja? Czekaj. Chodź, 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 chodź. Kurwa, gdzie ty drzewo jebane.
I pompa jest fioletowa.
Ej, na mnie to nie działa.
Bez kitu, ty, ale ty jesteś jakimś glitchem, człowiek glitch, ty.
Dobra, chodźmy gdzieś po ludzku.
Czekaj, jesteś, jesteś wybrańcem, ty. Stał na kostce i co się dzieje, ty. No, jakieś kurwa oszukaństwo.
Strefa.
To zobaczymy, co pokaże strefę miasta właśnie.
Nie, dobra, jest jebane, widzę rozwalony dach.
Uważaj, uciekaj, uciekaj, to się będę podpalał ty. Się, uciekaj do budynku, bo to się podpali wszystko zaraz.
Nie wiem, czy jest sens zabudować się na samym szczycie. Będą do nas walić jak do kaczek. Na dole już tam po mieście biegają.
Ale mamy hajdan. To jest chłop. Tu chłop duchem leci. Nie, to nie jest duchem. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. On do domku pójdzie. Tam jest solo. Tam jeszcze ma kolejnego chłopa. dwadzieścia dwa.
Tam się walą, no rozwalamy się.
No tam spadła. Tu, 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 tu. No.
<laughs> Tu są, aj tu są. Tam idzie następny jakiś. Doszli do strefy, nie puszczajmy ich, ty. Dobry, dobry karabin mają, ty.
No.
Tylko oni zostali w sumie, ty. Tych dwóch tutaj, tych dwóch tutaj, tych dwóch tu. Jeden, jeden tam.
Tu, tu, tu bijemy do strefy. Kurde, spadło.
Idziemy do strefy, do strefy.
Musimy, musimy ich przytrzymać w tej strefie tu. Musimy tu stać. No i tu nie wejdą. No i tam siedzą chłopie. No i tu nie podejdą.
Tu jest, dobra, ej, podjeżdża, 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 mamy typa.
Po lewej, po lewej, po lewej.
Dobra, dobra.
Kurwa, ten co robi. Nie uwaga, bo teraz będzie kolejny. Tak.
Game over. Mam, mam na ciebie spaza, mam, mam na ciebie spaza.
Może, bo to oni teraz będą tu szli. Musimy ich trzymać. Oni tu idą, oni już tu idą. Daj mi spaza. Daj mi spaza.
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jesteś? Tutaj chodź.
Tu na dole, za tobą, za tobą. Rzuć, rzuć. Masz złotą pompę, masz złotą. Minus sześćdziesiąt.
Tam.
I dwóch chłopa to jest. Minus sześćdziesiąt jeden ma. Drugi ma też minus sześćdziesiąt, ale, ale dostałem laser.
Poleciał.
To pod nami. Wyjebał się jeden, a jeden jest tu. No.
Z tyłu, z tyłu. Kurwa, z tyłu, mordy. Zajebał mnie, kurwa, cwen jebany. Kurwa.
Tu trzeba wychillować, wychillować.
I z tyłu jest jeszcze na dole pedał.
Już podjeżdża na górę, ty.
Ja nie mam, ja nie mam maców.
Jak już podjeżdżasz, to będziesz mam problem, ty. No dobrze. Dobrze, go wyrzuć gdzieś, kurwa. Próbuj go rzucić.
Koło mnie jest, tutaj gdzie ja jestem, obok mnie się wybudował właśnie.
Dobrze, wygrasz to, kurwa.
Ja nie widzę.
Dobrze.
Dobra.
<laughs> Dobrze, sfera, kurwa, smaga. Dobra. Tak jest, kurwa.